No hej, cześć. Wiecie co, dowiedziałem się dzisiaj w sumie o kolejnym złodziejstwie PiSu. To, że okradali chore dzieci, to, że okradali osoby, nie wiem, po przemocy, ofiary przestępstw, to jest mało. To, że okradali Polaków, to każdy wie. Ale te sukinsyny, jak wyszło, okradali też polskie wojsko. Tak się, nie wiem, sławili, że zbroją armię, że dbają o polską armię, o polskie bezpieczeństwo. A jak się okazuje, okradali polską armię i to nie na małe pieniądze, ale o tym y, zrobię cały materiał, prawdopodobnie będzie w przyszłym tygodniu, bo w tym tygodniu nie dam rady, ale będziecie w szoku. No ja powiem wam, no nie dowierzałem, jak można, jak można okradać polską armię. No w pale się nie mieści.